Jennifer Lopez, Ashlee Simpson, Selena Gomez, Britney Spears. Nazwiska, które znasz. Głosy, które wydaje ci się, że znasz. Ale co jeśli powiem ci, że bardzo możliwe, że nie słyszysz ich głosów? Albo przynajmniej nie tylko ich. Bo współczesna muzyka pop ma sekret, o którym rzadko się mówi głośno. Sekret, który wszyscy niby znają, ale udają, że go nie widzą. Sekret, który stał się tak powszechny, że przestał kogokolwiek szokować. Ghost singing, czyli niewidzialni wokaliści, autotune, głosy pożyczone, poprawione, zastąpione. Dziś największe gwiazdy świata mogą wyprzedawać stadiony, nie śpiewając ani jednej nuty, którą słyszysz na płycie. Mogą budować kariery na cudzych głosach, a publiczność i tak bije brawo. Bo już nie pytamy, kto naprawdę śpiewa. Pytamy tylko, czy to brzmi dobrze. A przecież nie zawsze tak było. Jest jedna historia, która miała nas przed tym ostrzec. Jedna historia, która zniszczyła kariery, odebrała nagrody i zmieniła życie ludzi na zawsze. A w przypadku Roba Pilatusa kosztowała życie. Historia zespołu, który zrobił dokładnie to samo, co robi się dziś, ale w złym czasie. Jednak zanim zaczniemy, jeśli jesteś wiernym widzem, zostaw łapkę w górę. Trzeba nakarmić wiecznie głodny algorytm YouTube'a, bo inaczej zacznie podgryzać nam tutaj zasięgi, więc jedno kliknięcie, a pomaga nam to przebić się dalej z tym materiałem. Dzięki wielkie, jedziemy dalej z tematem. Zespół Milli Vanilli, dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Zostają przyłapani na udawaniu śpiewu, czyli tak zwane lip sync. Stało się to w telewizji na żywo. Wielu wokalistów robili to na scenie i normalnie nie byłoby to wielkim problemem. Ale tym razem było inaczej, ponieważ Milli Vanilli nie udawali śpiewania własnych głosów. Byli tylko dwoma tancerzami zatrudnionymi do poruszania ustami do nagrań wykonanych przez profesjonalnych wokalistów. Gdy zostali zdemaskowani, świat uznał ich za symbol oszustwa w muzyce, za granicę, której nigdy nie wolno się przekroczyć. Dziś ta granica nie tylko została przekroczona, została całkowicie zatarta. Więc pytanie brzmi, nie czy to się dzieje. Pytanie brzmi, dlaczego przestaliśmy się tym przejmować? To jest właśnie historia o ghost singerach, o autotune jako normie, a nie narzędziu, o gwiazdach, które widzimy i głosach, których nigdy nie poznamy. I o tym, co tracimy, kiedy osoba, którą widzimy na scenie, nie jest osobą, którą słyszymy. Więc zacznijmy od kariery Ashlee Simpson, która zmieniła się na zawsze dwudziestego trzeciego października dwa tysiące czwartego roku, gdy jej występ muzyczny w programie Saturday Night Live całkowicie i beznadziejnie się nie udał. Simpson znalazła się w samym środku telewizyjnej katastrofy na żywo, gdy w nieodpowiednim momencie zaczęto odtwarzać niewłaściwą ścieżkę playbacku do jej przeboju Pieces of Me. Ashlee była zrozumiale kompletnie zdezorientowana tym technicznym chaosem, więc zareagowała w jedyny logiczny sposób.
Zaczęła tańczyć hoedown. I nie chodziło o to, że Ashlee Simpson udawała śpiew. To nie zniszczyło jej kariery. W dwa tysiące czwartym roku lip sync nie był żadnym szokiem. Publiczność była do niego przyzwyczajona. Weźmy dla przykładu Britney Spears. Popowe występy w telewizji, M T V, wielkie show. Wszyscy wiedzieli, że to się dzieje. Ludzie lubili to wytykać, czasem się z tego śmiać, ale nikt nie traktował tego jak wielkiego grzechu. Problem Ashlee nie polegał na tym, że ruszała ustami do nagrania. Problem polegał na tym, że nie była gotowa na moment, w którym coś pójdzie nie tak. Bo w Saturday Night Live poszło nie tak coś zupełnie prostego. Zamiast piosenki, którą miała zaśpiewać jako drugą, z głośników poleciało Pieces of Me, czyli ten sam utwór, który wykonywała wcześniej. To się zdarza i zdarza się naprawdę często. Popowi artyści mylą wejścia, zaczynają refren za wcześnie, podkład wchodzi nie w tym momencie i w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków robią jedną rzecz. Biorą mikrofon i jadą dalej, jakby kompletnie nic się nie stało. Ale Ashlee zamarła. Zamiast natychmiast wejść w piosenkę i zaśpiewać ją drugi raz, co byłoby dziwne, wiadomo, ale do przełknięcia. Zrobiła pauzę, za długą pauzę, a potem wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Ten mały, nerwowy taniec. Ten moment, który trwał kilka sekund, ale w telewizji na żywo trwa wieczność. Zespół Ashlee zachował się profesjonalnie. Usłyszeli, co leci w głośnikach i zaczęli grać, żeby ratować sytuację. Zrobili dokładnie to, co powinni zrobić muzycy na żywo. Ashlee była jedyną osobą na tej scenie, która nie miała planu B. A potem było już tylko gorzej. Bo zamiast następnego dnia powiedzieć spieprzyłam, zdarza się, jedziemy dalej, zaczęła się seria tłumaczeń. Najpierw winny był zespół, potem nigdy nie robiła lip sync, potem miała refluks żołądkowy. I w tym momencie internet zrobił to, co internet robi najlepiej. Wyciągnął wszystkie inne nagrania, na których bardzo wyraźnie widać, że jednak lip-syncowała. I nagle historia, która powinna żyć jeden lub dwa dni, zamieniła się w miesięczną debatę o tym, czy Ashlee Simpson w ogóle potrafi śpiewać na żywo. Sama wpakowała się w róg, a im bardziej się tłumaczyła, tym bardziej wszyscy zaczęli się jej przyglądać. Każdy kolejny występ na żywo był oceniany pod lupą. Każda nieczysta nuta trafiała do mediów. Występy, które normalnie przeszłyby bez echa, stawały się wiralami. I tak krok po kroku, nie przez jedno potknięcie, ale przez brak przygotowania na porażkę, jej kariera zaczęła się rozpadać. Bo prawda jest taka, że Ashlee Simpson nie została zdemaskowana jako osoba, która śpiewa tylko i wyłącznie z playbacku. Została zapamiętana jako artystka, która nie wiedziała, co zrobić, gdy rzeczywistość przestała iść zgodnie z planem. Gdyby zaśpiewała Pieces of Me drugi raz, byłby to dziś tylko zabawny moment z historii S N L. Ale zamiast tego stał się momentem, który zdefiniował jej karierę na zawsze. W ciągu roku wróciła do występów. Wszyscy poszliśmy dalej, ponieważ w dwa tysiące czwartym roku przemysł muzyczny był już fundamentalnie inny niż w czasach Milli Vanilli. Najlepiej obrazuje to jeden efekt produkcyjny. Autotune.
Autotune i inne wtyczki do strojenia stały się bronią numer jeden dla wokalistów. Pomagały im trzymać tonację, jedni krytykowali je jako protezę dla słabych wokalistów, ale dla innych były narzędziem kreatywnym. Artysta nadal śpiewał, nadal występował. To był jego głos, tylko mocno przetworzony. Zanim pojawiły się te narzędzia, artysta był niezbędny. Potrzebowałeś kogoś, kto naprawdę potrafi śpiewać. Teraz producenci mogli pracować z dużo szerszym zakresem wykonawców i nadal sprawić, że brzmieli dobrze. Artyści stali się bardziej narzędziami producentów niż odwrotnie. To, co zrobiło Milli Vanilli, użycie zupełnie cudzych głosów, na pewno nigdy się już nie powtórzyło. Przynajmniej tak myśleliśmy. Aż znaleźliśmy dowody na to, że jednak nie jest to prawdą. Jennifer Lopez, Grammy dwa tysiące dziewiętnasty rok. Artystka multiplatynowa, globalna supergwiazda. Osoba, która zbudowała imperium na karierze muzycznej. A jednak na wielu swoich największych hitach tak naprawdę nie śpiewa. I to nie są spekulacje, to jest dobrze udokumentowane i opisywane w branży muzycznej. Problem polega na tym, że większość ludzi o tym nie wie. Spójrzmy na dowody jednak. Zaczynając od piosenki Play. Ten utwór został pierwotnie nagrany przez Christinę Milian w dwutysięcznym roku. To ona go napisała, to ona go nagrała i miał być właśnie jej singlem. Ale wytwórnia wzięła jej nagranie wokalne i przekazała je Jennifer Lopez. Potem mamy I'm Real i Ain't It Funny. Ashanti od lat twierdzi, że to właśnie ona nagrała główne partie wokalne do tych wielkich hitów J Lo. Nie chórki, główne wokale. I ten schemat wykracza poza kilka piosenek.
I also referenced I'm Real for her, and they left my background vocals on the record.
And people, they say, you know, are you the ghost voice for You heard that?
<laughs> Yes, I heard that. <laughs> But um, I mean, I referenced the record for her, which is, you know, done a lot in the music industry, and they left my background <laughs> vocals.
Kilku insiderów branżowych twierdzi to samo. Rzeczywisty wkład wokalny Lopez w jej albumy jest minimalny. Ale oto co jest fascynujące. To tak naprawdę nie jest tajemnica. Mariah Carey powiedziała kiedyś, że często śpi tylko trzy godziny na dobę. Gdy powiedziano jej, że Lopez twierdzi, iż śpi osiem, Mariah odpowiedziała: gdybym miała luksus nieśpiewania własnych piosenek, też bym tak robiła. Dziennikarze muzyczni piszą o tym od lat. Te informacje są publicznie dostępne, a jednak Jennifer Lopez nadal jest celebrowana jako artystka nagrywająca. I na litość boską była też jurorką w American Idol, oceniając śpiew innych ludzi. Jest gwiazdą tras koncertowych i festiwali, na które ludzie płacą ogromne pieniądze, by zobaczyć ją i usłyszeć na żywo. A jej fani? Wielu z nich wie. Media społecznościowe są pełne dyskusji o korzystaniu przez Lopez z wokalistów widm, tak, czyli ghost singers. I tworzy to dziwną sytuację, bo Jennifer Lopez robi w zasadzie dokładnie to samo, co robili Milli Vanilli.
Buduję karierę na cudzych głosach. Różnica polega chyba tylko na wykonaniu i epoce. Selena Gomez również była wielokrotnie pytana o swój rzeczywisty wkład wokalny. Insiderzy branżowi sugerują, że znaczna część tego, co słyszymy, to pomoc nieujawnionych wokalistów. To samo dotyczy nawet Britney Spears w szczytowym okresie kariery. Ale są to przypadki, o których wiemy. Ilu innych artystów korzysta z wokalistów widm bez żadnego ujawnienia? Tego się chyba nigdy nie dowiemy. Kiedy Milli Vanilli zostali zdemaskowani, był to skandal, który zniszczył ich kariery. Dziś, gdy robią to gwiazdy pop, to ledwie jest wiadomość. A wracając właśnie do Milli Vanilli, to chciałam wam przypomnieć tą historię, kiedy to właśnie w osiemdziesiątym siódmym roku Frank Farian, niemiecki producent, który chciał wejść na rynek amerykański, wpadł na genialny pomysł. Wiedział dokładnie, co się sprzeda. Młodzi, atrakcyjni wykonawcy, którzy potrafią zrobić show na scenie. Znalazł dwóch przystojnych, profesjonalnych tancerzy, Roba Pilatosa i Fabrice Morvana. Mieli ruchy, wygląd, charyzmę sceniczną. Wszystko, czego oczekuje się od prawdziwej gwiazdy pop. Był tylko jeden malutki problem. Nie potrafili śpiewać, więc Frank wpadł na pomysł, który uważał za genialny. A co, jeśli zatrudni profesjonalnych wokalistów do nagrania partii wokalnych, a Rob i Fab po prostu będą udawać śpiew? Frank rzekomo nawet nie chciał, żeby Rob i Fabrice śpiewali. Nigdy nawet nie sprawdził ich głosów. Sprowadził doświadczonych wokalistów sesyjnych Charlesa Shawa, Johna Davisa i Brada Howella. To byli profesjonaliści, którzy trafiali w każdą nutę i idealnie śpiewali harmonię, ale nie mieli tego wyglądu, którego właśnie szukał Frank Farian. Więc Farian zawarł z nimi umowę. Wokaliści sesyjni mieli być dobrze opłaceni, ale pozostawać anonimowi. Rob i Fab mieli stać się twarzami projektu. Milli Vanilli wydali Girl You Know It's True oraz Blame It on the Rain. Piosenki stały się ogromnymi hitami przez dwa lata, a plan zadziałał perfekcyjnie. siedem milionów sprzedanych albumów, Grammy dla najlepszego nowego wokalisty. Frank Farian wreszcie przełamał rynek amerykański. Aż do tego jednego błędu technicznego dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wokal odtwarzany z emulatora zaczął się zapętlać. osiemdziesiąt tysięcy ludzi. Nie dało się powtórzyć tego piętnaście razy, stało się to oczywiste. Milli Vanilli spanikowali i uciekli ze sceny. Okazało się, że Milli Vanilli to jedno wielkie oszustwo. Następstwa były chaotyczne. Ludzie byli zdezorientowani, podejrzliwi i domagali się odpowiedzi. A w listopadzie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Frank Farian zwołał konferencję prasową i zrzucił bombę. Przedstawił prawdziwych wokalistów. I w jednej chwili wszystko się skończyło. Po raz pierwszy w historii odebrano nagrodę Grammy. Jednak największy cios spadł właśnie na Roba i Faba. Nie zostali tylko skasowani.
Zostali napiętnowani, postrzegani jako niemoralni ludzie, którzy okłamali miliony fanów. Presja psychiczna była ogromna. Aby sobie z tym poradzić, sięgnęli po alkohol i narkotyki. Rob Pilatus zmagał się z depresją i uzależnieniem i zmarł z powodu przedawkowania w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, mając zaledwie trzydzieści dwa lata. Skandal Milli Vanilli stał się przestrogą. Wszyscy myśleli, że to odosobniony przypadek oszustwa w branży muzycznej, bo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku ludzie wciąż wierzyli, że to, co widzą, jest prawdziwe. Autentyczność w muzyce znaczyła wszystko, ale przemysł muzyczny ewoluował, nauczył się. I na pewno coś takiego nie mogłoby się wydarzyć dzisiaj. Hm, no tak przynajmniej myśleliśmy. Ale to, jak postrzegamy dziś przemysł muzyczny, bardzo się zmienił. Pytanie brzmi, dlaczego przestaliśmy się tym przejmować? Jestem ciekawa, co wy myślicie na ten temat. Podzielcie się ze mną swoimi przemyśleniami na temat tego przemysłu muzycznego i tych wszystkich ghostwriterów, autotune'a i innych cudów, które są wykorzystywane teraz w muzyce. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam do pozostania na dłużej, kliknijcie suba, pozostawcie łapkę w górę, jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy materiał, kochani, a my słyszymy się już niedługo ponownie. Pozdrawiam Was serdecznie i miłego wieczoru. Cześć!